Cześć i witaj na kanale Świat Ludzkich Historii. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Zakład fryzjerski u Zygmunta był miejscem dobrze znanym. Był także jednym z salonów w mieście, które miały najlepsze opinie, lecz niekoniecznie z powodów, o których marzył jego właściciel. Janek, młody fryzjer o dobrym sercu, nie był tu szefem, jedynie pracownikiem. Zakład należał do pana Zygmunta, człowieka nietypowego, dla którego liczył się każdy grosz i każda minuta pracy. Zygmunt miał jasne zasady: nie ma zapłaty, nie ma usługi. Janek, choć szanował szefa, czasem czuł, że te reguły były zbyt surowe, przez co często traktował klientów z większym luzem niż powinien, co zdecydowanie denerwowało Zygmunta. Pewnego chłodnego popołudnia, kilka dni przed świętem niepodległości, do zakładu wszedł starszy mężczyzna. Jego płaszcz był wyblakły, a siwe włosy i broda w nieładzie. Trzymał w ręku laskę, a każdy krok wydawał się wymagać od niego wysiłku. Janek spojrzał na niego i od razu zauważył zmęczenie w jego oczach, ale też coś jeszcze, dumę, która nie zgasła mimo upływu lat. Dzień dobry, powiedział starszy pan, siadając na fotelu. Jestem Witek. Służyłem kiedyś w wojsku, ale to stare czasy. Chciałbym się ogarnąć przed świętem, tylko nie mam czym zapłacić. Janek zerknął w stronę zaplecza, gdzie Zygmunt akurat liczył utarg. Wiedział, co szef by powiedział, wypędź go, szkoda czasu. Ale coś w głosie Witka, ciche, szczere wyznanie, poruszyło fryzjera. Nie mógł odmówić. Panie Witku, dla weterana strzyżenie za darmo, powiedział cicho, żeby Zygmunt nie usłyszał. To ja powinienem panu dziękować za służbę. Witek chciał zaprotestować, ale Janek już sięgnął po nożyczki. Przez następne pół godziny pracował w skupieniu, słuchając opowieści Witka o wojsku, o trudnych zimach, utraconych kolegach i życiu po powrocie, które nie zawsze było sprawiedliwe. Gdy skończył, Witek wyglądał jak inny człowiek, schludny, wyprostowany, z błyskiem w oku. Nie wiem, jak ci dziękować, synku, powiedział, ściskając dłoń Janka. Nie zapomnę tego. Janek uśmiechnął się. To drobiazg, panie Witku. Do zobaczenia. Witek wyszedł, a Janek wrócił do sprzątania, myśląc, że sprawa załatwiona. Nie zauważył jednak, że Zygmunt wszystko widział przez uchylone drzwi zaplecza. Kilka minut później szef wyszedł na salę z czerwoną twarzą i zmrużonymi oczami. W ręku trzymał notes, w którym skrupulatnie zapisywał każdy grosz. Co ty sobie myślisz, Janek?
Warknął. Darmowe strzyżenie. To nie caritas, tylko interes. Przez takich jak ty ledwo wiążemy koniec z końcem. Od dziś potrącam ci to z wypłaty, a jak się powtórzy, to wylecisz na zbity pysk. Janek próbował się tłumaczyć. To był weteran, szefie. Nie miał pieniędzy, a ja. Weteran czy nie, mnie to nie obchodzi. Przerwał mu Zygmunt. Pieniądze na stół, albo robota się kończy. Koniec dyskusji. Janek zacisnął zęby, czując, jak niesprawiedliwość pali go w środku. Wiedział, że Zygmunt nie żartuje. Już raz zwolnił pomocnika za podobny wybryk. Wieczorem, zamykając zakład, fryzjer zastanawiał się, czy warto tu jeszcze pracować. Nie miał pojęcia, że następny dzień przyniesie coś, co zamrozi nawet samego Zygmunta. Rano zakład był jeszcze pusty. Janek zamiatał podłogę, a Zygmunt siedział na zapleczu, jak zwykle licząc drobne. Nagle drzwi otworzyły się z hukiem. Do środka wszedł wysoki mężczyzna w nienagannym mundurze wojskowym, z dystynkcjami majora na pagonach. Za nim stało dwóch żołnierzy, równie poważnych. Janek zamarł, miotła wypadła mu z rąk. Co się dzieje? Czy to przez Witka? Przemknęło mu przez głowę. Major spojrzał na niego surowo, po czym zapytał. Pan Jan. Tak, to ja, wydukał fryzjer, czując, jak serce wali mu w piersi. Z zaplecza wyszedł Zygmunt, słysząc hałas. Stanął obok Janka, marszcząc brwi. O co chodzi? Burknął. Major zignorował go na chwilę, zwracając się do Janka. Nazywam się major Nowak. Słyszałem o tym, co zrobił pan wczoraj dla Witolda Marciniaka, naszego weterana. Przyszedłem osobiście, żeby panu podziękować. Janek zamrugał, nie wierząc własnym uszom. Zygmunt, stojąc obok, zbladł, a jego szczęka opadła. Major mówił dalej. Witek służył pod moim dowództwem. Człowiek honoru, choć życie go nie oszczędzało. To, co pan dla niego zrobił, to gest, którego nie zapomnimy. Spojrzał na Zygmunta, którego mina zdradzała, że zaczyna rozumieć, co się dzieje. Słyszałem jednak, że nie wszyscy podzielają pańską życzliwość. Zygmunt przełknął ślinę, próbując się uśmiechnąć. Ja, e, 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 to nie tak, panie majorze. My tu szanujemy weteranów, prawda, Janek? Fryzjer milczał, a major uniósł brew. To dobrze.
Bo mamy dla pana Jana propozycję. Chcielibyśmy, żeby od czasu do czasu strzygł naszych weteranów. Oczywiście, na nasz koszt. Po tych słowach jeden z żołnierzy postawił na podłodze pudło z nowym sprzętem fryzjerskim i kopertą z odznaczeniem od Witka. Zygmunt patrzył na to wszystko z otwartymi ustami, a Janek, wciąż oszołomiony, zdołał wykrztusić. To dla mnie zaszczyt. Major skinął głową. Niech pan się przygotuje. Od jutra może pan mieć więcej klientów, niż się spodziewa. A pan, zwrócił się do Zygmunta, niech pamięta, że honor czasem przynosi więcej niż grosze. Gdy żołnierze wyszli, Zygmunt stał jak skamieniały, a Janek uśmiechnął się pod nosem. Wiedział, że ta wizyta zmieniła wszystko i to nie tylko w jego pracy. Po wizycie majora Nowaka i jego żołnierzy w zakładzie u Zygmunta zapanowała cisza, jakiej Janek nigdy wcześniej nie doświadczył. Zygmunt, wciąż blady jak ściana, stał przy ladzie i gapił się na pudło z nowym sprzętem fryzjerskim, które zostawili wojskowi. Jego dłonie drżały lekko, jakby nie mógł zdecydować, czy się cieszyć z nieoczekiwanego obrotu spraw, czy martwić tym, co major powiedział na odchodne, honor czasem przynosi więcej niż grosze. Janek, trzymając w ręku odznaczenie od Witka, czuł mieszankę ulgi i gniewu. W głowie wciąż dudniały mu słowa szefa z wczorajszego wieczoru. Potrącam ci to z wypłaty, a jak się powtórzy, wylecisz. Przez resztę dnia Zygmunt udawał, że nic się nie stało. Rzucał Janka nerwowe spojrzenia, a nawet próbował żartować z klientami, którzy zaczęli zaglądać do zakładu po tym, jak wieść o wizycie wojska rozeszła się po miasteczku. Ale Janek nie mógł przestać myśleć o tym, jak niesprawiedliwie został potraktowany. Darmowe strzyżenie Witka było czymś, z czego był dumny, a Zygmunt zamienił to w karę. Gdy zamykali zakład, szef klepnął go po ramieniu i mruknął. No, Janek, może jednak coś z tego będzie. Ale pamiętaj, żadnych więcej numerów za darmo. Co? Fryzjer skinął głową, ale w środku coś w nim pękło. Nie mógł tego tak zostawić. Następnego dnia, zgodnie z zapowiedzią majora, do zakładu przyszło kilku weteranów. Byli to starsi mężczyźni, niektórzy w wyblakłych mundurach, inni z laskami czy kulami, ale wszyscy z uśmiechem i słowami wdzięczności dla Janka. Zygmunt kręcił się po salonie, próbując grać rolę troskliwego gospodarza, ale Janek widział, że robi to tylko na pokaz. Po południu drzwi znów się otworzyły, a do środka wszedł major Nowak, tym razem sam, bez eskorty. Miał na sobie cywilny płaszcz, ale jego postawa i spojrzenie wciąż zdradzały wojskową dyscyplinę. Dzień dobry, panie Janie, powiedział, kiwając głową.
Widzę, że nasi ludzie już tu dotarli. Jak się panu pracuje z nowym sprzętem? Janek uśmiechnął się lekko. Świetnie, panie majorze. To dla mnie zaszczyt, że mogę pomóc. Zygmunt wtrącił się szybko, przeciskając się obok Janka. O tak, panie majorze, u nas weterani zawsze mile widziani. Prawda, Janek? Major spojrzał na Zygmunta, a potem przeniósł wzrok na fryzjera. Coś w oczach Janka, może cień wahania, może błysk złości, sprawiło, że Nowak uniósł brew. Wszystko w porządku, panie Janie? Zapytał spokojnie. Janek zacisnął pięści. Wiedział, że to ryzykowny moment. Zygmunt stał tuż obok, a jego spojrzenie mówiło wyraźnie: milcz. Ale fryzjer nie mógł dłużej udawać. Spojrzał majorowi prosto w oczy i powiedział: Niezupełnie, panie majorze. Chciałbym powiedzieć prawdę, jeśli mogę. Zygmunt zesztywniał, a w zakładzie zapadła cisza. Major skinął głową. Proszę mówić. Janek nabrał powietrza. Po tym, jak ostrzygłem pana Witka za darmo, mój szef wskazał na Zygmunta, zagroził, że potrąci mi to z wypłaty. Powiedział, że jeśli jeszcze raz zrobię coś takiego, to mnie zwolni. Nie żałuję, że pomogłem panu Witkowi, ale chciałem, żeby pan wiedział, jak to naprawdę wyglądało. Major zmrużył oczy, a jego spojrzenie przeniosło się na Zygmunta. Szef Janka otworzył usta, by się bronić, ale słowa uwięzły mu w gardle. Nowak uniósł dłoń, uciszając go. Rozumiem, powiedział powoli. Więc to pan, panie Zygmuncie, uznał, że gest dobroci wobec weterana zasługuje na karę. Zygmunt zaczął się jąkać. Ja, no wie pan, majorze, to biznes, trzeba jakoś kręcić. Nie chciałem nikogo urazić, to tylko zasady. Zasady! Przerwał mu major, a jego ton stał się ostry jak brzytwa. Wie pan, co to były za zasady, kiedy Witek i jemu podobni marzyli na posterunkach, żeby pan mógł tu dzisiaj prowadzić swój biznes. Honor i szacunek, panie Zygmuncie. Tego uczyłem swoich ludzi. Widzę, że panu tego brakuje. Zygmunt zamilkł, a jego twarz poczerwieniała. Janek stał z boku, czując, jak ciężar złości powoli z niego opada. Major spojrzał na niego z uznaniem. Dziękuję za szczerość, panie Janie. To rzadka cecha. Po czym odwrócił się do Zygmunta. Proponuję, żeby pan przemyślał swoje zasady.
A jeśli pan Jan będzie miał z tego powodu kłopoty, proszę pamiętać, że ja też mam swoje sposoby, żeby przypomnieć o szacunku. Rozumiemy się. Zygmunt przełknął ślinę i kiwnął głową, nie odzywając się już ani słowem. Major uścisnął dłoń Janka i dodał: Trzymaj się, chłopcze. Masz w sobie coś, czego nie kupi się za grosze. Gdy Nowak wyszedł, w zakładzie znów zapanowała cisza. Zygmunt rzucił Janka wściekłe spojrzenie, ale nie powiedział nic. Wiedział, że tym razem przegrał i to nie tylko z majorem, ale z czymś większym. Janek wrócił do pracy, czując, że prawda, choć trudna, była tego warta. W głębi duszy wiedział też, że to nie koniec tej historii. Po wyjściu majora Nowaka z zakładu u Zygmunta atmosfera stała się gęsta jak smoła. Zygmunt, wciąż czerwony na twarzy, rzucał fryzjerowi spojrzenia pełne złości, ale milczał. Weterani, którzy przyszli na strzyżenie, zdawali się nie zauważać napięcia, śmiali się, wspominali stare czasy i dziękowali Jankowi za jego pracę. Dla nich był bohaterem, człowiekiem, który nie tylko trzymał nożyczki, ale i miał serce na dłoni. Ale Janek, mimo ich słów, czuł się dziwnie nieswojo. Gdy wieczorem zamykał zakład, Zygmunt w końcu się odezwał. Myślisz, że jesteś sprytny, C E O? Warknął, trzaskając szufladą z utargiem. Narobiłeś mi wstydu przed tym majorem, a teraz jeszcze muszę się uśmiechać do tych staruszków. Ale pamiętaj, Janek, tu ja rządzę. Jeszcze się policzymy. Janek nie odpowiedział. Wziął swoje rzeczy i wyszedł, czując, jak słowa szefa dudnią mu w głowie. W domu, siedząc na kanapie z kubkiem herbaty, zaczął się zastanawiać, czy dobrze zrobił, mówiąc majorowi prawdę. Chciał być szczery, chciał pokazać, że nie godzi się na niesprawiedliwość, ale teraz, teraz czuł się jak ktoś, kto otworzył puszkę Pandory. Zygmunt nie był człowiekiem, który łatwo zapominał urazy. A co, jeśli major uznał go za skarżypytę? Może powinien był przemilczeć sprawę, ugryźć się w język i jakoś to przeczekać. Te myśli krążyły mu po głowie całą noc. Śnił o zakładzie, o surowym spojrzeniu majora i o Witku, który patrzył na niego z wdzięcznością. Obudził się zmęczony, z ciężkim sercem. Spojrzał na odznaczenie od weterana, które leżało na stole, i westchnął. Zrobiłem, co uważałem za słuszne, powiedział sobie.
Ale pewności w tym nie było. Rano zadzwonił do Zygmunta. Szefie, biorę kilka dni wolnego, rzucił krótko, nie dając mu szansy na protest. Zygmunt burknął coś o niewdzięczności, ale ostatecznie zgodził się, pewnie licząc, że to okazja, by ochłonąć po ostatnich wydarzeniach. Janek odłożył telefon i spojrzał za okno. Miasteczko wyglądało jak zwykle, ciche, spokojne, z mgłą unoszącą się nad dachami. Ale dla niego nic już nie było takie samo. Przez następne dni unikał zakładu i ludzi. Spacerował po lesie za miastem, siedział nad stawem z wędką, choć ryby jakoś nie chciały brać, i czytał stare książki, które od dawna kurzyły się na półce. Próbował uporządkować myśli. Z jednej strony czuł ulgę, prawda wyszła na jaw, a major stanął po jego stronie. Z drugiej jednak gryzło go zwątpienie. Czy nie za bardzo się odsłonił? Czy nie naraził się na zemstę Zygmunta? A może weterani, dowiedziawszy się o wszystkim, uznają, że szukał pochwał, a nie naprawdę chciał pomóc. Trzeciego dnia wolnego, siedząc na ławce w parku, zauważył starszego mężczyznę idącego w jego stronę. To był Witek. Weteran usiadł obok, opierając laskę o kolano i przez chwilę milczał, patrząc na kaczki pływające po stawie. Słyszałem, co się stało u ciebie w zakładzie, powiedział w końcu. Major mi opowiedział. I wiesz co, synku, dobrze zrobiłeś. Janek spojrzał na niego zaskoczony. Naprawdę, bo ja już sam nie wiem. Szef jest wściekły, a ja się zastanawiam, czy nie lepiej było siedzieć cicho. Witek pokręcił głową. Milczenie jest łatwe, ale nie zawsze słuszne. Zygmunt to sknera, zawsze był. A ty pokazałeś, że są rzeczy ważniejsze niż jego grosze. Major szanuje takich jak ty, ludzi, którzy mają odwagę powiedzieć, co myślą. I ja też. Janek uśmiechnął się blado. Dzięki, panie Witku. Ale nie wiem, co będzie, jak wrócę do pracy. Będzie, co ma być, odparł Witek, wstając powoli. Ale pamiętaj, masz nas po swojej stronie. Nie jesteś sam. A moi koledzy wręcz czekają na to, aż wrócisz do salonu. Nie jest on bez ciebie taki sam. Gdy weteran odszedł, Janek poczuł, jak ciężar na jego piersi robi się lżejszy. Może i miał wątpliwości, ale słowa Witka przypomniały mu, dlaczego to wszystko zrobił. Wrócił do domu z postanowieniem, że jutro stawi czoła Zygmuntowi, niezależnie od tego, co go czekało. Po kilku dniach wolnego Janek wrócił do zakładu z mieszanymi uczuciami. Spodziewał się kolejnej awantury z Zygmuntem, ale gdy otworzył drzwi, zastał coś zupełnie innego.
Na ladzie nie było starego notesu szefa, a w środku zamiast obrażonego szefa kręciła się kobieta w średnim wieku, energicznie układająca nowe narzędzia fryzjerskie. Podniosła wzrok i uśmiechnęła się szeroko. Ty musisz być Janek! Zawołała. Jestem Iwona, nowa właścicielka. Zygmunt sprzedał mi zakład i wyjechał do córki na wieś. Mówił, że ma dość wojskowych fanaberii. Janek zamrugał, zaskoczony. Nowa właścicielka. Tak, potwierdziła Iwona. Nazwa się zmienia na U Iwony. Pracowałam kiedyś z żołnierzami, strzygłam ich na poligonach. Słyszałam o tobie od majora Nowaka. Masz złote ręce i serce. Chcę, żebyś wrócił. Weterani też pytają o ciebie. Janek uśmiechnął się, czując, jak ostatnie wątpliwości się rozmywają. W takim razie wracam, powiedział. I dziękuję. Iwona poklepała go po ramieniu. To ja dziękuję. Razem zrobimy tu coś dobrego. Tego dnia zakład znów wypełnił się śmiechem weteranów, a Janek wiedział, że znalazł swoje miejsce. Dalej nie mógł uwierzyć w to, że Zygmunt tak nagle po prostu zniknął i nadal było mu czasami głupio, że z powodu jego długiego języka on musiał sprzedać zakład. Ale z drugiej strony, to była jego decyzja. Poza tym, dla dobra zakładu trzeba dokonywać różnych kroków. Szczerość i życzliwość są niektórymi z nich.